Dobra, żeby nie było, pokażę na szybko te combo, o które mi chodziło. Dobra, zaczynasz tym, nie? Bo masz tutaj stuna. Później kontynuacja to jest ten skill, bo masz down attack, który chuja tutaj da, no. Jest powiedzmy doskokiem. Później mamy to Moonrise razem z chainem po Moonrise'ie, bo ma tutaj floating i można wyjebać kogoś do góry. I po Moonrise'ie chain to jest to, czyli lewy myszy dusimy i powinno wchodzić air attack. Za chwilę to zaprezentuję. Na klawiaturce będzie widać wszystko. Następnie kastujemy tego skilla sobie fajnie, bo ma smash down, czyli down smasha, czyli po floatingu koleś jak leży na ziemi, to kurde, no przedłużymy mu to leżenie, tak? I następny skill to jest Shift F, czyli ten skill razem z chainem tutaj tym, bo obydwa te skille mają down attack. Musiał zdjąć akcesoria pewnie, żeby pokazać całe te combo kompletne na mobach, ale tak na szybko zaprezentuję, o co mi mniej więcej chodzi, jak to powinno wyglądać. Oczywiście przed tym możemy się tym zbuffować, tam, kurwa, nie wiem, tym. To można sobie w ogóle zbindować na przykład pod czwórkę, tak jak ja mam nagę, którą muszę przełączyć w inny tryb. Nie, jest dobrze. No i tyle, nie? Czyli jeszcze raz, tak na szybko sobie zapisz to, później jest to, to, razem z chainem tym, później jest to, no i to, i koniec. Dobra. Dobra, teraz potwierdzenie, jakie dopierdolenie ma samo w dół F i prawy i lewy myszy. W dół F, lewy myszy po prostu. Zobacz. Jeden skill, kurwa, spustoszenie.